Kobieta żąda od wróżki zwrotu pieniędzy, bo mężczyzna z siłowni się w niej nie zakochał. Śnieżna wioska w Chinach przeprasza za użycie waty jako śniegu. Właściciel baru w Japonii wyznaczył nagrodę za klienta, który wystawił złą opinię. Cześć, witam was i zapraszam na kolejne najciekawsze newsy tygodnia. Numer 10. Nowa fobia odblokowana. 15-metrowy wieloryb połknął 24-letniego kajakarza w Chile, aby po kilku sekundach wypluć go na powierzchnię całego i zdrowego. Gdyby incydent nie został uchwycony na nagraniu przez ojca mężczyzny, z którym ten pływał po cieśninie Magellana u wybrzeży Patagonii, zapewne nikt z ich znajomych nie uwierzyłby w tę historię. Na filmie widzimy, jak 20-tonowy humbak nagle wynurza się na powierzchnię i pochłania mężczyznę wraz z jego żółtym kajakiem. Niedługo później jednak bezpiecznie go wypuszcza. W rozmowie z mediami 24-latek z Wenezueli stwierdził, że myślał, że już po nim, że jest już w brzuchu wieloryba. Zaczął się nawet zastanawiać, jak mógłby przetrwać wewnątrz jak Pinokio, aż nagle zwierzę po prostu go wypluło. Co ciekawe, to nie pierwszy przypadek, kiedy humbak połknął, a następnie wypluł człowieka. W 2021 roku zaszczytu tego doświadczył amerykański nurek, który w paszczy zwierzęcia u wybrzeży Massachusetts znalazł się na aż 40 sekund. Brazylijski ekolog uspokaja jednak, że humbaki fizycznie nie są w stanie połknąć ludzi, a tym bardziej z kajakami. Ich wąskie gardło, średnicy mniej więcej rury kanalizacyjnej, jest w stanie pomieścić jedynie małe ryby i krewetki. Do wchłonięcia kajakarza najpewniej doszło niechcący podczas polowania wieloryba na ławicę ryb. Numer 9. 8 bobrów w Czechach pozwoliło zaoszczędzić aż 30 milionów koron, około 5 milionów złotych z pieniędzy podatników, po tym jak planowaną od 7 lat przez urzędników tamę zbudowały w zaledwie 2 dni. Projekt rewitalizacji rzeki Klabawy na obszarze chronionego krajobrazu Brdy opracowywany był od 2018 roku. Administracja przez lata zbierała pozwolenia, decyzje wodnoprawne i była już gotowa do budowy. Ostatecznie okazała się ona zbędna, ponieważ bobry zamieszkujące park od 2020 roku wzięły sprawy w swoje łapy i pobudowały tamy dokładnie tam, gdzie zakładał projekt. A najlepsze, że całkowicie za darmo. W tym momencie nic, co robią bobry, już mnie nie zdziwi, skomentował amerykański dziennikarz naukowy Ben Goldfarb, autor książki o bobrach. Numer 8. Pewna mieszkanka Malezji postanowiła dolatywać codziennie do pracy samolotem, ponieważ nawet to jest tańsze niż wynajem mieszkania w mieście. Rachel Kaur, pracownica AirAsia, każdego dnia dolatuje do stolicy kraju Kuala Lumpur z oddalonego o 350 km Georgetown. Jak tłumaczy, takie rozwiązanie pozwala jej oszczędzić pieniądze, a jednocześnie spędzać więcej czasu z dziećmi. Rata kredytu za dom w Georgetown wynosi ją niecałe 900 zł, podczas gdy w Kuala Lumpur płaciłaby prawie 2000 za wynajem małego mieszkania. Jednocześnie dolatywanie wcale nie zajmuje jej o wiele więcej czasu, niż gdyby każdego dnia tkwiła w korkach jednego z największych miast Azji Południowo-Wschodniej. Cały proces, począwszy od wyjścia z domu aż do powrotu, zajmuje jej około 14 godzin. Dla tych, co mają przyjemność dojeżdżać do pracy lub szkoły w Warszawie kolejami mazowieckimi, 14 godzin poza domem to na pewno nie taki zły czas. Numer 7. Zakład Ubezpieczeń Społecznych odmówił wypłaty chorobowego pewnemu mężczyźnie z Rybnika, po tym jak okazało się, że będąc na L4 wyjechał do Meksyku. ZUS uznał wyjazd za niezgodny z celem zwolnienia lekarskiego i wstrzymał zasiłek. Wszak jak powszechnie wiadomo, według ZUS jak jesteście chorzy, najlepiej jakbyście cały dzień leżeli w łóżku, nie wychodząc nawet na spacer. Trochę przesada, ale żeby na zwolnieniu wyjeżdżać do Meksyku, to chyba też przesada. Niezupełnie. Jak się okazuje, mężczyzna zwolnienie lekarskie otrzymał od psychiatry, który w związku z nachodzeniem go przez jego byłą żonę zalecił mu zmianę otoczenia, aby zredukować stres. Najlepsze, że sam ZUS dowiedział się o wyjeździe mężczyzny do Meksyku właśnie od jego byłej żony, od której ten próbował uciec. To właśnie ona złożyła na niego doniesienie, jakoby będąc na zwolnieniu lekarskim, jej eks-mąż wyjechał na wakacje do Meksyku. I to właśnie to oskarżenie było podstawą do odmowy wypłaty zasiłku chorobowego. W rzeczywistości mężczyzna udał się do Meksyku, ale wyłącznie do ośrodka leczenia traumy i stresu oraz praktyki medytacji prowadzonego przez jego byłego partnera biznesowego. Po stronie mężczyzny stanął również sąd, orzekając, że realizował on zalecenia psychiatry. Mało tego, pobyt w Meksyku spełnił założony cel. Nie tylko przyspieszył on jego powrót na rynek pracy, ale i umożliwił mu objęcie w nowej firmie stanowiska menadżerskiego. Numer 6. Pewna mieszkanka Kanady domaga się zwrotu ponad 50 tysięcy dolarów od wróżki, po tym jak nie udało jej się nawiązać romantycznej relacji z mężczyzną, który spodobał jej się na siłowni. Przez około rok kobieta przekazała wróżce łącznie 50 232 dolary, mając nadzieję, że prowadzony przez nią rytuał miłosny sprawi, że mężczyzna się w niej zakocha. Oprócz gotówki kobieta dostarczała wróżce również sztabki złota z Costco, bo rzekomo były niezbędne do ceremonii z użyciem świec. Tymczasem mimo upływu miesięcy tajemniczy przystojniak z klubu fitness nawet się do niej nie uśmiechnął. Wróżka Julia odmawia jednak zwrotu, broniąc się, że romans się nie wydarzył, ponieważ klientka nie wykonała wszystkich zaleconych działań. Sama robiła wszystko, czego kobieta od niej oczekiwała. Numer 5. Uczestnicy niedzielnego biegu na 10 km w Glasgow pobiegli w złym kierunku po tym, jak pewien prankster pozmieniał oznaczenia trasy. Osoba ta, podszywając się pod wolontariusza, pozakopywała oficjalne strzałki, a następnie poustawiała nowe, prowadzące w złym kierunku. W efekcie kilkudziesięciu biegaczy pobiegło poza wyznaczoną trasę w głąb parku w stronę drogi i z dala od jakichkolwiek punktów medycznych, których potencjalnie mogliby potrzebować. Organizator zawodów nazwał żart nieodpowiedzialnym i potencjalnie niebezpiecznym. Jak napisał w oświadczeniu, zawodnicy zostali odciągnięci od zabezpieczonej trasy, co mogło skończyć się źle, gdyby ktoś doznał kontuzji. W ramach przeprosin zaoferował poszkodowanym uczestnikom 50% zniżki na udział w kolejnym biegu, który odbędzie się za miesiąc. Numer 4. Lokalna atrakcja turystyczna w Chinach, reklamująca się jako śnieżna wioska, przeprasza odwiedzających za imitowanie śniegu za pomocą waty i prześcieradeł. Projekt Chengdu Snow Village w prowincji Sichuan próbował przyciągnąć turystów podczas chińskiego Nowego Roku, publikując w sieci zdjęcia drewnianych chat pokrytych grubą warstwą śniegu. Turyści przybyli na miejsce, licząc na idealne selfie, poczuli się jednak oszukani, kiedy zamiast obiecanego śniegu zastali tylko porozrzucane kawałki waty oraz prześcieradła Przyczepione zszywaczem do dachów wiat. Kiedy zdjęcia z wioski rozeszły się po internecie, organizatorzy wystosowali przeprosiny, zwalając jednak winę na wyjątkowo ciepłą pogodę. O sprawie zapewne nie byłoby tak głośno, w końcu nikt nie oczekuje, że Zakopane zawsze będzie białe jak na zdjęciach. Gdyby nie to, że zamiast po prostu zaakceptować fakt, że śniegu nie ma, organizatorzy próbowali nieudolnie go zastąpić, co wyglądało, jakby od początku planowali wprowadzić ludzi w błąd. To tak jakby Władysławowo malowało cień na budynkach, aby udawać, że zawsze świeci słońce. Numer 3. Samolot z Rosjanami na pokładzie utknął na lotnisku w Poznaniu na prawie 10 godzin. 216 rosyjskich turystów wracających z wakacji all inclusive w Sharm el Sheikh do Kaliningradu nie mogło wylądować na swoim lotnisku z powodu śnieżycy. Pilot skierował więc samolot do Warszawy, jednak po odmowie lądowania, rzekomo z powodu rozpoczynającej się właśnie ciszy nocnej, ostatecznie po konsultacjach ze Strażą Graniczną zlitowało się lotnisko w Poznaniu. Aby jednak nie było zbyt kolorowo, mimo lądowania o północy samolot opuścił lotnisko dopiero o 10. Wszystko ze względu na problemy z zakupem paliwa od Orlenu, który niczym Sapkowski oczekiwał od przewoźnika Rosjan płatności z góry. A przez godziny nocne trudności pojawiły się również z jej rozliczeniem. Mówiąc po ludzku, musiano poczekać, aż przelew dojdzie, co dodatkowo opóźniło proces tankowania. Przez cały ten czas, 10 godzin na lotnisku, ze względu na obowiązujące przepisy dotyczące wjazdu obywateli Federacji Rosyjskiej do Polski, pasażerowie nie mogli opuścić samolotu. Łącznie na pokładzie spędzili około 13 godzin. Numer 2. Właściciel jednego z ramen shopów w Japonii znalazł się w ogniu krytyki po tym, jak wystawił list gończy za klientami, którzy wystawili mu negatywną opinię. Jeden z dwóch widocznych na zdjęciu klientów ramen shopu Toyojiro w Kyoto po wizycie wystawił restauracji jedną gwiazdkę w Google, krytykując zarówno obsługę, jak i jedzenie. Właściciel zamiast jednak wziąć krytykę na klatę, opublikował zdjęcia klientów i wyznaczył nagrodę pieniężną za ich namierzenie. Na oficjalnym Instagramie restauracji Janusz San Biznesu zamieścił post, w którym oferuje aż 100 tysięcy jenów, ponad 2,5 tysiąca złotych za każdego z recenzentów, za podanie ich danych osobowych, miejsca pobytu lub podjęcie wobec nich innych działań. Tak, również tego, który opinii nie wystawił, ale najwyraźniej przed jej wystawieniem mógł powstrzymać swojego kolegę. Z kolei na story poinformował, że jedyny sposób, w jaki recenzenci mogą odkupić swoje winy, to wrócić do lokalu, zjeść ponownie i napisać pozytywną recenzję ze zdjęciem. Po fali krytyki restaurator bronił swoich działań, twierdząc, że ramen to całe jego życie i jedynie chronił swoją reputację przed niszczącymi opiniami. Rzekome plany ekspansji na inne rynki azjatyckie i amerykańskie dodatkowo skłoniły go do podjęcia ekstremalnych działań w celu utrzymania pozytywnego wizerunku. Jak myślicie, czy udało mu się go utrzymać? Z kilkudziesięciu pozytywnych opinii i średniej oceny bliskiej 5 zrobiło się prawie 1, przy czym większość opinii poznikała. Jak brzmi jedna z pozostałych, huk huk, jeśli napiszesz złą recenzję, restauracja sprawdza twój wygląd na kamerach i wrzuca go do sieci. Strach tam iść. Obecnie Ramen Shop ma najniższą ocenę ze wszystkich w okolicy.
Numer 1. W nocy z 16 na 17 lutego padł rekord zimna w Polsce. W Litworowym Kotle w Tatrach temperatura spadła poniżej 41,1 Celsjusza. Według synoptyków to najniższa odnotowana kiedykolwiek temperatura na ziemiach polskich. Żeby było zabawniej, dotychczasowy rekord zimna w Polsce wynosił minus 41 stopni Celsjusza i został odnotowany w 1940 roku w Siedlcach pod Warszawą. Warto jednak zauważyć, że aparatury pomiarowej było wówczas znacznie mniej i tak jak dzisiaj nie umożliwiała ona śledzenia temperatury na bieżąco i zdalnie przez internautów. Tradycyjne termometry wymagały bezpośredniego odczytu przez obserwatora. Bardzo możliwe, że temperatura w Litworowym Kotle spadła w 1940 jeszcze niżej. Po prostu nie było żadnego śmiałka, który przez całą noc chciałby siedzieć na wysokości 1800 metrów nad poziomem morza, tylko aby patrzeć na termometr. Okej, i tym patrzącym jak weganka na burgera akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!